Witam Państwa bardzo serdecznie. Pragnę w tej chwili otworzyć posiedzenie Komisji Rewizyjnej. W porządku obrad dzisiejszego posiedzenia w punkcie pierwszym będziemy opiniować wniosek o przeprowadzenie referendum w sprawie odwołania prezydenta miasta Poznania przed upływem kadencji. Jest to projekt uchwały Rady Miasta Poznania numer siedemset osiemdziesiąt jeden przez trzynaście. Taki projekt uchwały wpłynął do Biura Rady Miasta w dniu piątego lutego. Został podpisany przez wymagano, wymagany ustawą, wymaganą ustawą liczbę radnych. W tym przypadku ten wymóg to jest dziesięciu radnych. Ten konkretny projekt uchwały podpisało dwunastu radnych. Projekt, do projektu załączone zostało uzasadnienie do projektu właśnie tegoż przedmiotowego. Zgodnie z ustawą, z artykułem dwudziestym ósmym b ustawy o samorządzie gminnym, nasza komisja jest zobligowana do zaopiniowania powyższego projektu. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj w tym punkcie ten nasz obowiązek zrealizowali. Jak Państwo wiecie, Rada Miasta zajmie się tym projektem i będzie głosowała nad nim na sesji w najbliższy wtorek. Pan Klamycki, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Ja bym chciał się odnieść do działań pana prezydenta jako mieszkaniec Poznania, śledząc od kilkunastu lat poczynania pana prezydenta w zakresie między innymi udziału miasta w spółkach prawa handlowego i wyprowadzaniem majątku miejskiego do tych spółek. A mianowicie, <clears throat> panie prezydencie, proszę powiedzieć mieszkańcom Poznania, jakie straty miasto poniosło na wejściu aportem, to znaczy gruntem, gruntem pod kinem Bałtyk do spółki Centrum Obsługi Biznesu. Pragnę zauważyć, że nastąpiło to w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Cena gruntu została wyceniona na trzysta dolarów i od tego czasu w dalszym ciągu nic tam nie powstało. Oczywiście media poszły za śladem chyba słów pana prezydenta, komunikowały społeczeństwo, że powstanie biurowiec, miała się zacząć budowa tego biurowca. Do dzisiaj leży gruzowisko. Niemniej do tego terenu przymierza się pana znajomy Piotr Voelkel, o którym wypowiedziałem się, wypowiedziałem się na sesji Rady Miasta dwudziestego ósmego lutego zeszłego roku przy okazji likwidacji szkół na Golęcinie.
Druga sprawa. Panie prezydencie, na, przy ulicy Głogowskiej pod numerem dwadzieścia jeden znajduje się działka, która została pana zarządzeniem z trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące trzeciego roku wyprowadzona do spółki Centrum Kongresowe, spółki miejskiej w stu procentach. Tam, jak znowu media informowały, a mam tutaj wycinek prasowy z dwa tysiące szóstego roku i zapowiedzią pana prezesa tej spółki Grzegorza Michalskiego, w dwa tysiące szóstym roku miała się zacząć inwestycja w postaci wybudowania budynku biurowo-hotelowego. Proszę zobaczyć, niech szanowni radni Platformy udadzą się w to miejsce. Może jeszcze nie zwrócili na to uwagi, bo są za młodzi, że niektórzy za młodzi, żeby śledzili na bieżąco te tematy, zobaczyć, co tam jest. Proszę powiedzieć, jakie straty generuje to, że pomimo wyprowadzenia do spółki tego gruntu, do dzisiaj nie ma tam okazałego budynku, jak, co było zamiarem w sumie pana prezydenta i ekipy, która na to nalegała. Co się dzieje z tym gruntem, w jakiej jest spółce obecnie i czy miasto ma jeszcze jakikolwiek wpływ na to, co się na tej działce w najbliższym czasie stanie. Następna sprawa dla młodych członków Platformy Obywatelskiej, która tak usilnie popiera działania pana prezydenta. Panie prezydencie, proszę odpowiedzieć, czy prawdą jest, że pana działania na szkodę interesu publicznego poprzez niedopełnienie dwudziestego trzeciego października dwa tysiące roku w Poznaniu obowiązku zachowania szczególnej staranności przy wykonywaniu zarządu mieniem komunalnym i jego ochrony wynikającego z artykułu pięćdziesiątego ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym w związku z wniesieniem do spółki Centrum Kongresowe spółka z o o jako aportu działek oznaczonych numerami dwadzieścia pięć przez siedem oraz dwadzieścia siedem o łącznej wartości dziewiętnaście milionów czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy sto sześćdziesiąt sześć złotych, a następnie zawarcie umowy spółki Andersia Property spółka z o o, zgodnie z którą spółka Centrum Kongresowe opisane działki wniosła jako aport do spółki Andersia Property, co wobec postanowień umowy tej spółki ustalających w sposób rażąco niekorzystny i z pokrzywdzeniem spółki Centrum Kongresowe Podział prawa głosu i udziału w zyskach w stosunku do wartości wniesionego wkładu w całkowitym kapitale zakładowym przy jednoczesnym braku postanowień zobowiązujących współudziałowców do wniesienia dalszych nakładów i pokrycia kosztów realizacji inwestycji było niezgodne z racjonalnymi zasadami gospodarowania mieniem. Panie prezydencie, to był zarzut sformułowany przez prokuraturę i czyn został, sprawa została umorzona tylko i wyłącznie wobec przedawnienia się czynu karalności. Prokuratura nie, nie dopatrzyła się odznak znamion, znamion przestępca, tylko z powodu przedawnienia się czynu karalnego. Drugi zarzut również był sformułowany przez prokuraturę w Zielonej Górze i też sprawa dotyczyła Andersji i też została sprawa umorzona nie wobec niestwierdzenia popełnienia przestępstwa, tylko wobec przedawnienia karalności się czynu karalnego. To jest odnośnie sprawy Andersji. Panie prezydencie, teraz mam pytanie w związku z pana oświadczeniami majątkowymi i też odsyłam szanownych państwa radnych Platformy Obywatelskiej. Ja prześledziłem oświadczenia majątkowe pana prezydenta i nie natknąłem się w żadnym z oświadczeń, aby pan wykazywał obciążenia z tytułu hipoteki, która została ustanowiona na rzecz spółki deweloperskiej Trust, spółka z o o w Poznaniu, przedsiębiorstwo wielobranżowe. Z tego, co się dowiedziałem, hipoteka jest do dzisiaj niewykreślona, dwieście dwanaście tysięcy. Czy jest prawdą, że spółka Trust wybudowała panu dom przy ulicy Wiosiołkowej dwadzieścia jeden w Radojewie, gdzie w umowie jest akapit, który rozkłada panu należności za wybudowanie w raty, w ratach na dziesięć lat? Czy to jest prawda? I kiedy te raty miały być spłacone? W, zgodnie z zapisami na pewno dziesięć lat to jest dwa tysiące szósty rok, a z oświadczenia majątkowego za dwa tysiące drugi rok nie ma śladu w punkcie dziesiątym oświadczenia majątkowego pozycji obciążenia. Ja zdaję sobie sprawę, że pan tutaj w oświadczeniach, w obciążeniach podawał samochód Volvo, który, który pra- prawdopodobnie już pan być może spłacił te raty kredytu, ale nie natknąłem się na obciążenia wynikające z ustanowienia hipoteki.
Mam serdeczną prośbę, ponieważ to są rzeczy niewątpliwie ważne, natomiast wykraczające poza ocenę naszej komisji. My oceniamy no, sprawowanie władzy przez prezydenta w mieście, natomiast to są wątki do zbadania przez organy ścigania.
Ja bym
My takim organem nie jesteśmy, więc prosiłbym o ograniczenie się do elementów błędów w zarządzaniu miastem, no bo my to oceniamy.
tylko,
Także z całą sympatią, ale, ale to nie jest przedmiotem naszych obrad.
tylko, tylko panie, panie, panie przewodniczący, ja bym chciał zwrócić uwagę na jedną istotną rzecz. Pan tu mnie odsyła do organów ścigania. Wiadomo, że pan prezydent ma silną pozycję w Poznaniu w tych organach, z uwagi na to, że w dwa tysiące szóstym roku przekazał poznańskiej Temidzie działkę pod budowę sądu i to z własnej inicjatywy. Akurat w tej sprawie występował pan wiceprezydent Stępień. To jest raz. Teraz to tak ad vocem. Z kolei, panie prezydencie, proszę powiedzieć, ile miasto poniosło straty na działaniach miasta w sprawie dwóch kamienic położonych przy ulicy Działyńskich trzy i osiem. Ta sprawa była poddana interpelacji pani radnej Kretkowskiej. Tam pan udzielił obszernych wyjaśnień, z których wynikało, że miasto poniosło kilka milionów złotych, wyłożyło na wykwaterowanie lokatorów. Ta kamienica, te kamienice stoją puste do dnia dzisiejszego. Jedna za praktycznie grosze już została sprzedana, druga czeka w kolejce na sprzedaż. To proszę powiedzieć mieszkańcom Poznania. Ja doprowadziłem do tego, że miasto straciło na tej mojej działaniach tyle i tyle milionów, żeby społeczeństwo miało świadomość, jakiego ma prezydenta. Bo to nie jest tak, bo ta, ta, z pana słów tak mogę wysądować, że to mi trochę przypomina pana doktora Jana, który twierdził, że pierwszy milion dolarów dostał od swojego ojca, co jest nieprawdą, bo ja mam dokumenty na to, że zupełnie ten milion dolarów poszedł z innego źródła. To tak nawiasem. Dlatego ja bym chciał, aby pan prezydent odniósł się merytorycznie, podając kwoty, dokładne kwoty strat dla miasta Poznania, bo tyle się mówi o tym, że miasto nie, nie może łożyć na te czy na te inne cele społeczne, a tu miliony, dziesiątki milionów uciekają bokiem.
Dlatego, panie prezydencie, proszę o udzielenie merytorycznej odpowiedzi. Merytorycznej odpowiedzi. Z kolei, panie prezydencie, wracając jeszcze do,
Bardzo proszę o zmierzanie do końca swojej wypowiedzi, tak?
do, do, strat, do strat miasta Poznania, to proszę powiedzieć, ile miasto straciło na podpisaniu umowy z panem Piotrem Voelkel odnośnie dzierżawy budynków i gruntu przy ulicy Golęcińskiej pod szkołę Da Vinci.
Jeśli można prosić.
Bo teraz dopiero miasto się obudziło i żąda od pana Voelkel dziesięć złotych za metr kwadratowy miesięcznie, a kiedyś umowa oscylowała na cztery grosze, czternaście groszy za budynek, za metr kwadratowy. Kto do tego doprowadził? Kto o tym decydował? I jakie są konkretne straty? Bo to mieszkańców Poznania interesuje. Bardzo dziękuję za udzielenie głosu.
Dziękuję bardzo. Pan prezydent, bardzo proszę.
Obawiam się, panie przewodniczący, jak to będzie szło tak w dalszym ciągu, to będę po każdym musiał zabierać głos. Zwrócę panu przewodniczącemu uwagę na jeden element. Kiedy ja w swojej pierwszej wypowiedzi wyszedłem tylko poza pierwszy punkt państwa uzasadnienia, to pan mi odebrał głos. Jeżeli ktoś na tej sali wychodzi w ogóle poza uzasadnienie, to pan mu głosu nie odbiera. To jest pokazanie równowagi traktowania w tym momencie. Choć oczywiście rozumiem, że na tej sali nieco łatwiej odebrać głos prezydentowi niż mieszkańcom. To jest też dla mnie zrozumiałe. Nie, oczywiście nie to chciałem mówić, ale muszę się do tego ustosunkować, ponieważ to, co mówił pan Klamycki, to jest spory poziom pomówień. Proszę zwrócić uwagę, że nigdy nie postawiono mi zarzutów w tym zakresie, o którym pan mówił. Nie ma tam, nigdy nie było zarzutów Ryszardowi Grobelnemu postawionych. W związku z tym przytacza pan pewne postępowania prokuratury, przed którymi oczywiście nawet trudno byłoby się bronić, bo jak zostało coś umorzone z powodu przedawnienia, to nawet, przepraszam, nie można dyskutować, czy powód był dobry. Ale nawet w tym zakresie te zarzuty nigdy nie były mi postawione. W związku z tym nie, proszę sprawdzić. Komu? Ryszardowi Grobelnemu były postawione? To proszę to sprawdzić.
Ale bardzo proszę panu prezydentowi umożliwić zabranie głosu.
Jeszcze raz mówię, pan powiedział, że były zarzuty, które zostały umorzone z powodu przedawnienia. Jednym z, jeszcze raz stwierdzam, nigdy takich zarzutów mi nie postawiono.
Pozwolę sobie powtórzyć jeszcze raz. Pan użył sformułowania, że postawiono zarzuty, które umorzono. Mi takich zarzutów nigdy nie postawiono. I oczywiście mógłbym mówić więcej na ten temat. Jest mi bardzo trudno się ustosunkować tak ad hoc do czegoś, co było poza tym wnioskiem. Natomiast muszę Państwu zwrócić uwagę na dwie rzeczy. To jest zaskakujące sugerowanie komuś, że przekupiłem sąd, dając, przekazując działkę Skarbu Państwa na budowę sądu. No muszę powiedzieć, że to jest genialny wniosek, który zresztą parokrotnie był przedstawiany. No, zresztą do tego wniosku bardziej sąd powinien się odnieść niż ja tak naprawdę. Na ile sąd czuje się przekupiony przez coś takiego, choć jak powiem tak, w ogóle w systemie polskim to sędzia rozstrzyga sprawa, nie sąd jako instytucja. Nie no, nawet nie dyskutujmy, proszę Państwa, przepraszam, są przepisy, które mówią, za ile sądowi się udziela i na, naprawdę z takimi argumentami na tej sali dyskutować jest po prostu niepoważnie. W związku z tym, wybaczcie Państwo, nie będę się ustosunkowywał do tego. Natomiast jeśli chodzi o budowę mojego prywatnego domu, oczywiście ten dom był wybudowany przez firmę w ramach umowy. Całość umowy została zrealizowana. Wszystkie opłaty były przeze mnie zapłacone. W związku z tym tutaj nie mam sobie pod tym względem nic do zarzucenia w żadnym stopniu. Poza zakresem tejże umowy firma Trust nigdy niczego u mnie nie finansowała. Natomiast pozwólcie Państwo, że ja jednak wrócę na moment do tego wniosku. Oczywiście kończymy dyskusję, więc dyskusję kończymy na omówieniu, nie wiem, może pierwszych pięciu stron z dwudziestu paru. W związku z tym trudno będzie się w tej chwili ustosunkować jakby do wszystkich pozostałych i no też jakby nie bardzo mamy możliwość prowadzenia debaty w tym momencie. Ale zatem pozwólcie Państwo, że jednak do paru rzeczy w tym wniosku muszę się ustosunkować. Znaczy przede wszystkim do tych elementów, które według mnie są ewidentnymi pomówieniami w tym wniosku. I to powiem, dla mnie, jeżeli ktoś używa sformułowań we wniosku, które brzmią e, formą nagrody za lojalne pełnienie swojej funkcji są często miejsca w radach nadzorczych spółek z udziałem miasta. Przepraszam, to jest pomówienie. Dla kogo?
Jeżeli ktoś nie ma odwagi cywilnej, tak, podać nazwisk i mówić o konkretnych przykładach, tak, to to jest po prostu pomówienie, nad które nie można zareagować.
Podamy je.
Oczywiście mógłbym się odnieść do tego, co to znaczy decyzje personalne w dziedzinie kultury były jednym z powodów zaognienia konfliktu ze środowiskami. Ciekawe, która decyzja personalna, bo nie przypominam sobie, żeby akurat decyzje personalne przed tym okresem były podejmowane, kiedy ten konflikt się, jeśli już w ogóle to się pojawił, no ale, ale może coś przeoczyłem. Takich elementów, mówienie o tym, że jacyś urzędnicy źle działają, tak, że coś jest formą nagrody, że polityka jest prowadzona pod czyjeś dyktando, to są czyste pomówienia. Jeśli nie ma uzasadnienia, to tak naprawdę na takim poziomie jest trudno w ogóle dyskutować o takim wniosku. Jak ja mogę się odnieść do tego typu, no jeszcze raz powiem, pomówień? To nie da się w tym momencie inaczej do tego podchodzić. Też trochę powiem, zarzucacie mi Państwo na przykład to, że preferuję komunikację indywidualną nad komunikacją publiczną. To akurat nie jest prawda, jeśli chodzi o wydatki. Ale na przykład jednym z zarzutów jest to, że prezydent zrealizował takie inwestycje jak Głogowska, Bukowska, Grunwaldzka, wiadukt Antoninek. No muszę powiedzieć, że dość niemożliwy zarzut. Ale powiem tak, jeżeli Państwo mi to zarzucacie, to ja mówię jasno, tak, zrealizowałem. Jestem dumny z tego, obiecałem w wyborach i zrealizowałem. I nie będę nikogo za to przepraszał. Tak na marginesie przejrzyjcie Państwo, jakie sami mieliście inwestycje w kampaniach wyborczych, które dotyczyły na przykład tras wylotowych z miasta. Takie inwestycje także mieliście zapowiedziane w kampaniach wyborczych. W związku z tym pewne rzeczy robicie sami, a potem zarzucacie prezydentowi, że realizował. Od razu mówię, przyjmuję zarzut, że zrealizowałem Głogowską, Bukowską, Grunwaldzką i wiadukt Antoninek. Do takiego zarzutu się przyznaję. Uważam, że zrobiłem dobrze, jestem z tego tak naprawdę bardzo dumny. I proszę Państwa, trochę pozwolę sobie na takie lekkie, lekkie podsumowanie, bo e, myślę, że Państwo na tej sali wielokrotnie przyznaliście, że wniosek ma charakter polityczny, że we wniosku nie chodzi o to, żeby kogokolwiek przekonać. Wiecie, że on nie przejdzie na sesji Rady. Chodzi o to wywołanie dyskusji, wywołanie debaty. Moglibyście go w związku z tym w ogóle nie składać, tylko od razu przejść do pod, zbierania podpisów. Tak? Skoro taką wiedzę posiadacie i nawet nie próbujecie zrealizować innej. Potwierdzacie publicznie, że jest to e, wniosek polityczny.
I moim zdaniem szkoda, że nie potraficie się do niego, do tego, tego tak przyznać, bo to jest wtedy szacunek do walki politycznej, która w demokratycznym państwie nie jest w końcu niczym złym. Rywalizacja polityczna ma służyć rozwojowi kraju i także rozwojowi naszego miasta, ale wy się tego boicie i posługujecie się w tym wnioskiem takimi rzeczami, jak mówiłem, nieprawdą, choć to jest chyba za słabe słowo, bo w wielu przypadkach po tej debacie, chociażby dzisiejszej, trzeba powiedzieć kłamstwem, świadomym przeinaczaniem faktów i liczb, pomówieniami, pewnymi ma- manipulacjami. A proszę wybaczyć, to jest cecha ludzi słabych, którzy nie mają silnych argumentów. To narzędzie takich, którzy wolą dzielić niż budować. Dlatego nie odpowiecie Państwo na wezwanie pana radnego Sternalskiego. Jestem o tym przekonany, bo nie chodzi tak naprawdę o zbudowanie czegoś nowego, tylko o podzielenie. Sam fakt koalicji S L D z PiSem jest już takim elementem, który przecież może być tylko jednoczący na chwilę i nie będzie czegoś budował e, e, na przyszłość. To dla mnie robi wrażenie takiego awanturnictwa, który samej faktu sprzeciwu robi sens funkcjonowania w polityce. Nie zbudowania, tylko zniszczenia. I ja jestem przekonany, Państwo wybaczycie, ale ja jestem przekonany, że to jest niezgodne z pewnym etosem poznaniaka. To jest niezgodne z tym, co poznaniak w ogóle myśli o polityce, bo myślę, że poznaniacy o polityce generalnie myślą zdecydowanie lepiej niż przeciętnie w kraju. Dotychczas wybory polityczne poznaniaków były dobre. Jestem przekonany, że dobre będą nadal i na pewno, choć wiele argumentów z różnych dziedzin można używać, to na pewno tak przygotowane argumenty, nigdy poznaniaków tak cyniczne, jeszcze raz to powtórzę, kłamliwe, nieprawdziwe, manipulacyjne argumenty na pewno nikogo nie przekonają. Dziękuję bardzo.